Do młodego wojewódzkiego, Dobra, zaczynają gadać. Okej, okay, jesteście niemili Lidia, wyobraża, O, rudy nasz, kochany. <laughs> o, Minecraft Movie pokażą. Minecraft ja się tym filmem? <laughs> polskie kurczaki! Polska górą! With... Yeah! I, <laughs> I, kind of I co? Nasze! I nasi tam byli! The, the cool <laughs> uh, <laughs> najpierw ja z deweloperem <laughs> wywiad, teraz polskie kurczaki?

Recently, we've started revisiting some areas of Minecraft and looking into odwiedzali how we can improve our core experience with the data. We're implementing features to improve the experience for all types of players. More on that later. And if you want even more details, be sure to catch the deep dig taking place at the end of the show. On the show, we'll have some familiar faces, faces who just happen to be tiny experts in game like drop zi? strategy.

Albo to so samo na pół. Głośniej, no to grafa nie będę słyszał. Dobra. Oh, Droby gier. <coughs> Jakieś aktualizacje do Minecrafta czy innych gier. Różnorozmiarowe. Częściej rzeczy będą robili ponoć. Oh, tak

Spring to life, fajne 25, to jest za 3 dni Jest dobrze, że mam ten drop gotowy, czyli jednak, jednak wtorek i środa pewnie Snapshot pierwszy Teoria się sprawdza A nie w czwartek? Nie, 25 jest, dzisiaj jest sobota, a dzisiaj jest 22 nie były Snapshoty A nie, środy, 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 środy Okej, okay, okej okay. Znaczy, widziałem jakieś nowe bloki z piaskowca? Czy mi się przywidziało? Nie, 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 nie ma na żadnych nowych bloków w tym dropie. Bardzo ładnie odświeżyli świat, muszę przyznać, ale bloków i mobów nie dodali żadnych. To jest mały, bardzo przyjemny dropiek. Na trzy miesiące świetny. Do budowania do grafa, czy jesteś homoseksualistą? Nie jestem homoseksualistą. Potwierdzam. Nie dał się zaciągnąć do apartamentu. tu. tu, tu, tu. Tu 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 News Jak są te animacje od Mojangu Rzadko coś mówi pozytywnego na ten temat, ale dobrze im to wychodzi No to element chyba robił No mistrzowie tego trzeba przyznać, naprawdę No już 10 lat to robią ponad. Wolałbym to zamiast Minecraft mówi, w tym stylu zrobienia animacji w kinie Ty masz rację to byłoby dużo lepsze. Kemyc zauważył, lepsze. że chyba Lodston w ruin portalach jest. Jest, jest, tak. No to nie za portale. Synchronizowali do muzyki oczywiście. Sama ta animacja jest lepsza niż Minecraft Movie. Nie, no, to, to nawet pół godziny od Minecraft movie by było dwa razy lepsze według mnie. Dzięki koksu Epilepsja O, tak się dowiedzieliśmy jak się rozwala w minecraftzie drzewo <grymne> Tak, liście też spadają Jezuś, myślałem że nowy boss się nie to jest doskonałe, naprawdę to się. Sajewiste! 10 na 10 Element musiał dopierdzielić, i to według mnie będzie najlepszy fragment. Nie, ja już jestem zakochany w tym fragmencie. Już sam Minecraft ma 4 dodatkowe punkty do końca. Zajebi... Nie, genialne. Uwielbiam. Ja chcę takie Minecraft movie. Czy ona ma marynarkę ja bez rękaw i rękawów? my friends way back when i was like 10 we were on a nie competitive dance team and whenever yeah. guys i've read about this yeah this my... a tak Patriotka. i was Natalie, Widzisz, to bring my love of acting and minecraft <laughs> <laughs> i was blown away it the first time it's sunk in that i was in minecraft it was such a cool moment seeing all the set pieces come together. It was the details that really stood out. out in. The lush and splokey trees, the cute potatoes, and how interactive the village set was. Oh my gosh, so It felt spot on, like I was walking right into the game. We've got a clip to share that took place on that amazing set. This is the first time Natalie and the crew have stepped into a Minecraft Co village, mięśnie. and Mam they start podobne. to learn the ins and the outs of this new and very different world. <laughs> Okay, that's even fajne. Here it is, Midport Village. Whoa, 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 whoa. Who are these a guys? they're the villagers. They're total pacifists and vegetarians. You don't bug them, they won't bug you. They just like to chill, trade, and eat buttloads of bread. They love crushing a loaf. So they built all this? Yeah, most of it. But the good stuff, you see. Ale krowa, krowa bardzo dobrze wygląda To już muszę, muszę coś pochwalić Ja w Płocku na Grodzke, kiedy przechodzisz w 23 No ostatnio ci w podobnym stanie widziałem <noise> Ty mnie widziałeś najwyżej na lekkim kasie. Lekkim? Chłopie, Ty nawet przeklęć pślin nie mogłeś <noise> Nie wiem, w którym Yo, roku. Ostatni pół roku temu. Place, no właśnie, Chox z lekkim. Aaa, no. nie, wtedy po prostu głodny nie byłem. Przecież ty nadwoziłeś chłopie. Dobra, dobra, cicho do. bądź. Uh -oh. No redstone dobrze wygląda też.

To jeszcze wszystkie wyrazy i wszystko, dobrze zoptymalizowane. See, the jeżeli będą the raczej. The bodies, Ładnie wyglądają. I to jest like, jak że really że tak to wygląda. Po prostu w nie so na raczej. Explore. No, you might notice when no, you ale the C++ blocks, plus light behaves a bit differently on the textures. This is because we have Java used a method zurawa, that allows us to create extra textures shaydery, texture. and this will enhance how the o, lighting kurna. behaves on the block. Do we do have kuru. improved, like, all our okay. textures, so Ładne. stuff actually glows now, like spider eyes or enderman eyes. Jak jak look look skina, to to baguette, in wiem. the large caves <laughs> it also looks very, very nice with all the glow berries around there. When you're building your house, you might want to be a little bit pickier now, because you will likely want to make it face the sun. I I to before, now the light will actually shine through your windows and light up your room. In the past, whenever I took screenshots of my own builds, I tended to do them when it was dawn or dusk in the day and night cycle, because that gave the most interesting contrast. Now with vibrant visuals, the directional light and the shadows and all the effects will give you a much more opportunity to create very interesting screenshots. One of my okay, favorite improvements fajna. is the water, like the water has no, reflection now and everything. Not reflection is done. Minute ago she was "Yo, deep now it's and creates really magical Sh scene. Before it did so as well, but now it's more. Bizli ja nikdy chyba w Minecraftu nie byłem w Deep Darku. Nigdy tak na żywo. Polecam spróbować, bo to byłby yeah, ja content to na live u ciebie to pierwszy to raz w Wardenem. Struby Pixels. I have not seen that in any other game and it feels. I to hmm. The shadows they add a lot of good contrast to the world. It helps put everything in context and it will make the world feel a little bit more familiar. You can also see in the reflections that no, to seria to the this is for the sake of consistency, and we think it looks great. So my is backwards compatible. With old old world, world, you can just turn it on in the settings. It runs locally, so you can play together with your friends. do <laughs> We felt that it was important to do something new and fresh while keeping it true to oh. vanilla. And I think Jasper and the team did a great job. Though we are sharing the first news of Vibrant of Visuals snag. today, we are at the very start of a long journey. We believe this is something very special for the game. We are bringing Vibrant Visuals to a broad range of devices. This graphical upgrade is planned for Java, and we're exploring how to do it. But the first version will be available on compatible Bedrock devices in the coming months. Mam nadzieję, że te nowe funkcje inspirują ludzi, to create jeszcze more niesamowitych budynków. Czy ja usłyszałem, że dla żaby też planują? Mm, może, nie nie usłyszałem tego. Tak. Yeah! <laughs> Kurde! Zajebiście! Time to announce a no. never before Nowy seen game, game drop. It's something completely new, and I must confess I'm very excited about it. It's something that helps you build really big structures. It's something that might make you create a completely okay. new, kind of existing mob. And it's also something that makes it extra precious to journey through the Minecraft world together with your friends. Hmm. zaczyna już w netherze. Yes nether. In the nether. Mówimy. Mówimy. Sand in the soul sand będzie. Odd looking bone structures. But if you take a look, jest, you nie you to jest gaz martwy. Start, Jednak jeździsz na gaście po to latać. Jednak teoria się sprawdziła. <laughs> the dry gas is a little bit smaller than regular block and uh, well, it has some cute little tentacles on the side. It uh, has this just a little bit grumpy face. Tak, wodą. It seems very dehydrated. Then you might think that well, let's put water no, on it na wodę, no ale nie ma no wody. So, so we can just so we'll pick up the block from the nether God, bring it so with gas. us from the, the nether obviously from waterboarding a and what better way to rehydrate a uh, dried gas than just put it Czekasz in the water sobie. and then we wait and wait a little bit over time is going to start uh, first it's grumpy right then it gets neutral and then it's going to start śpiesze, uh, smile more and more that's so A Because a ghastling is spawned. Przyjazny gast! Jakie fajne! so It's so cute! <laughs> it's baby! <G> <laughs> it's precious, it's baby! <laughs> he's smiling, he's acting. <laughs> So the, <laughs> the gasling just floats around the, uh, the overworld. I mean, it's a little balloon, basically, right? So yeah, it, it does what a balloon does. It, it floats and goes oh. around, uh, but it's also very curious. So it's gonna somewhat imprint uh, over players or mobs and just follow them around a bit until it gets bored and then it's just gonna yeah go and follow something else. This one will not spit fireballs. <inaudible> <inaudible> but you can feed it with something, Agnes. Yes. <laughs> Dajesz mu śnieżki. Quite fond of Dlatego była śnieżka w bociku. <laughs> I think it's so adorable. It's both hydration and cooling down. <laughs> Jak dorosnie? And when it grows up, it turns gas... into yet another thing, which is the happy gas. Good ending. Yeah. yeah the happy gas is. Can't wait to see players gonna roam around, fly around. Oh, cool. If the gas brings you fire, so the happy gas brings you smiles. <laughs> There is one more thing you Można can na nim latać, no to przewidziałem od początku. Ale ma czapkę. Nie you wie i nie wiem. <laughs> Co to so jest? If you craft a harness for your ghost, to wyglądają jak te TikToki ku dla gówniarzy, że Steve wchodzi <the> <coughs> do drugiego łóżka, <coughs> wstaje i jest super długi, nie? <coughs> nie WIERZĘ, że co te modżangi tam piją. A the locator bar, right? ja się czuję, jakby to jakiś sen! So locator bardzo widziałem. Locator to pokazuje, to gdzie, są to pokazuje gdzie są gracze. Tak. Na tym. jak shift to ci cię nie widać. I to na pewno pakietami będzie można multiplayerze. To będzie there bardzo fajne pod PHP, żeby wiesz swój team. O! Cześć, bo czterech typa there. to jest! Of course. <laughs> <laughs> I think the happy gas is gonna be a great tool for our survival builders because it's a bit like being in creative mode. But in survival, right? you have do budowania to from będzie the fajne. Allows you to position będzie trzeba scaffolding. Można sky, go ustawić gdzie chcesz. Mountain, at, Słuchaj, do budowania balonów na survivalu będziesz on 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 miał. Ej, szczerze, pierwszy an Minecraft Live, który nie jest tragiczny. Od dawna. Okej, duże 6 lat. Od dobrego chyba. Elytra była fajna. Elytra taka ma wypełnione zastosowanie. To naprawdę może być użyteczne

Podoba mi się, super! No, no jak będzie ja już serwerach, bieżą bieżą to nie będzie mi Jakbyście głównie jeszcze można było zachować, żeby nie dorósł. Po prostu wiesz, ty budujesz fosę całą i to widzisz po prostu czterech Steve'ów na gaście, którzy z ciebie z łuków napierdzielają z powietrza. Dzioma, ja w tym, na tym sezonie Snapcrafta buduję znowu kopułę, bo dziesiąty Snapcraft? się to jest w Zrób największą kopułę w Minecraft. <noise> I mean, 300 na 300 teraz buduje. 384. Mam nadzieję, że to jeszcze nie wszystko. Użyteczne jest, fajne. Everything. Jeszcze, jeszcze będzie. welcome to the minecraft live deep dig after show we'll play spring to life our newest game we new we no, hey, Nie, jeszcze, jeszcze. as well as check out our new live events we have new movie live events we have extra special guests and of course we'll hear directly from our developers who will play the game with us

It is a race, but it's a different type of pace of race. <laughs> oh wait, no. Let's right. make sure that the happy guy oh, is okay. like Look at that. comfortable and can squeeze through. Yeah. yeah. Oh, another yeah, one. I need to oh, learn. You're very close to that uh, one. Wait up. No. Oh, no. See, this gives oh. Agnes a chance to catch up. No! Oh, wait, no. <laughs> oh no! Agnes got <laughs> No, you no, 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 no. Who wins? <laughs> I'm driving the bus. I'm so you like are driving, so like you are in. I don't know where to go. Yes. Yes. Oh, I see the finish line. I'm okay. So, I feel so I'm so close. I think will win this. I think I know who's gonna win. I'm so close, and then I accidentally just now. Get ready to jump off Agnes. You can still win this. Yeah, maybe you oh, can. Yeah, I'm it's classic. not over yet. <laughs> uh, and Agnes wins. <laughs> Powiem coś kontrowersyjnego, być może mnie skancelujecie, ale mam wrażenie, że jesteśmy właśnie świadkami tego, kiedy do tworzenia danej fantastycznej produkcji zatrudnia się więcej ludzi patrząc na ich inkluzywność, a nie kompetencje i doświadczenie. Mam wrażenie, że właśnie mamy tutaj pokłosie inkluzywności. the rules <laughs> agnes I cross the finish line uh, no, first. no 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 no, no. way i'm not gonna take this win. okay thank you so much sniff and felix this has been a ton of fun thank <laughs> you, thank thank you. <laughs> and now we'll welcome in our next guests emma and jens who will play through our new live event this map is inspired by midport village which you might remember from earlier in the show welcome emma who plays natalie in the movie hi emma

played it for years and then getting to be a part of it was so incredible it was just a dream come true